Buprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój uśmiech zawsze musi być perfekcyjny, dlatego codziennie stosuję pastę do zębów Ultra Blanc Express.
Ultra Blanc znakomicie wybiela zęby, a do tego jej fioletowy kolor pozwala na podbicie efektu śnieżnej bieli. Zaraz po zastosowaniu.
Dzięki Ultra Blanc Express zęby mam zdrowe i zawsze białe, a uśmiech nieskazitelny.
Ultra Blanc, ultra białe zęby. Teraz nowość. Wybielająca pasta z dodatkiem 24-karatowego złota. Ultra Blanc Gold.
Ale akcja! W KFC drugi kubełek 50% taniej! Od piątku do niedzieli piłka w grze. Zamawiasz, odbierasz i masz drugi kubełek połowę taniej! Ależ zagranie! Wspierajmy razem polską kadrę koszykówki. Tylko w KFC.
Zmrożone ptasie mleczko? Wow, to teraz ta czekolada musi trzaskać. Pianka pewnie jest sprężysta, a każda kostka to ochłoda. Wow, spróbuj ptasie mleczko po zmrożeniu.